Siema, tu Johnny Reb. E, słuchajcie, e, Remigiusz z miejskiego survivalu ostatnio e, myśli nad różnymi e, alternatywnymi pojazdami ewakuacyjnymi na wypadek, gdyby w, w razie W trzeba było spierniczać z miasta.
Wyciągnąłem sobie motra, bo chciałem nieco przetestować tę rzecz. Zobaczcie, jakie piękne okoliczności przyrody. Tam sobie stoi junaczek. Jest tak, o, zajebiście, środek lasu. Wjechałem nie na zakazie, słuchajcie, nie było zakazu, bo tam były jakieś osiedla. Także e, wyciągnąłem motra po to, żeby e, po dyskusji właśnie na, na kanale Miejski Survival Remigiusza, żeby zobaczyć, słuchajcie, czy można takim motodyliżansem, takim motocyklem polatać sobie trochę po takim leciutkim terenie, drogach gruntowych i tego typu, słuchajcie, to są jakieś takie podjazdy lekkie, coś, dukty leśne, korzenie, tego typu sprawy. No i chciałem sobie zobaczyć, słuchajcie, jak to jest wjechać takim właśnie oto sprzętem w las e, i czy sobie nie narobię kłopotów. No jak na razie jest nieźle, moi drodzy.
No i faktycznie wymyślił, słuchajcie, obserwując to, co się działo na Ukrainie, a później w Naddniestrzu, jak w takiej sytuacji zapchane są drogi i w zasadzie wszystkie drogi wylotowe z miasta są po prostu zakorkowane totalnie, totalnie. No więc padł taki pomysł, że w sumie może nie głupim pomysłem byłoby ewakuacja do miejsca ewakuacji z miasta motocyklem. Słuchajcie, no i zastanawialiśmy się, pisaliśmy sobie na, na WhatsAppie na ten temat, mieliśmy pewną dyskusję na ten temat, no i stwierdziłem, że, że trzeba to przetestować. Jeśli chodzi o jazdę w korkach i tak dalej, to tym moim junaczkiem ja już trzeci sezon zasuwam i w tych korkach sobie daję radę bez problemu. Także ten temat mamy z głowy, wiadomo, że ten problem jest, jakby to powiedzieć, rozwiązany. Kolejna rzecz, która najbardziej właśnie Remigiusza tam nurtowała, no bo on gdzieś ma jakieś takie miejsce ewakuacji, słuchajcie, gdzieś w jakichś górach, gdzie trzeba tam dojechać drogami leśnymi, gruntowymi e, i tak dalej. No i słuchajcie, moi drodzy, pytanie było, czy takim, taką sto dwudziestką piątką średniej wielkości mm, po prostu da się po tych duktach leśnych, ścieżkach w miarę jakoś tam bezpiecznie i efektywnie poruszać. No i po tej dyskusji stwierdziłem, że no po prostu muszę to sprawdzić. Oczywiście Junaczek to jest motocykl raczej szosowy, bo to jest M dwanaście Vintage.
Na szosowych oponach, czyli w sam raz na miasto i na niezbyt dalekie wycieczki pod miasto się nadaje, te, na te trasy takie powiedzmy sto do stu pięćdziesięciu kilometrów w jedną stronę to jak najbardziej jest ok, ale nie sprawdzałem, moi drodzy, jak on się zachowuje właśnie w takim, no powiedzmy, lekkim terenie, na drogach gruntowych, gdzieś po lesie i tak dalej. Więc y, dzisiaj y, była ładna pogoda i stwierdziłem, że no czemu by tego nie sprawdzić. No więc znalazłem sobie na mapie miejsce, gdzie ewentualnie można by było, słuchajcie, taki, e, taką ścieżkę czy dukt leśny znaleźć. Znalazłem to w Sękocinie pod Warszawą. No i wybrałem się na tą wycieczkę. Szukałem trochę takiego miejsca, no ale w te drogi, w które wjeżdżałem, to tam las był pozamykany, były zakazy wjazdu dla głośnych pojazdów, bo tam, nie wiem, zwierzyna czy coś, nieważne. No ale w końcu, słuchajcie, udało się. Gdzieś zjechałem, udało, była jakaś taka droga e, gruntowa w, w lesie. No i się jakimś cudem, zupełnie bez planu, zupełnie w innym miejscu niż myślałem, e, udało się przetestować to. E, no więc tam dalej pewnie będziecie widzieć, bo jednym z głównych problemów takich pytań Remigiusza było, co będzie, jeśli na takiej drodze, w poprzek takiej drogi leśnej czy ścieżki będzie leżało drzewo, to jak je takim obładowanym, powiedzmy, <clears throat> sakwami, motocyklem, czy z plecakiem, czy jakoś tam objechać. <clears throat> No więc, no, zanim jeszcze to przetestowałem, no to dyskutowałem sobie z, z Remigiuszem, że w sumie najlepszy to byłby taki motocykl typu Adventure sto dwadzieścia pięć. <clears throat> Jest kilka takich motocykli e, na rynku. E, no bo tak, no, no mój sprzęcik, ten mój junaczek, to tak jak mówiłem, raczej jest motocykl szosowy. Jest kilka takich motocykli, e, nowych nawet, albo prawie nowych, produkcji, jest ich kilka, produkcji chińskiej na przykład, tak, czyli Junak sam sobie e, sprzedaje taki motocykl, który się nazywa Junak R X jeden. To jest sto dwadzieścia pięć, taka typowo adventure'owa, czyli to jest takie, no całkiem sporej wielkości enduro o silniku sto dwadzieścia pięć i około tam dziesięć do jedenastu koni mocy. Dla kogoś, kto nie planuje jakichś dłuższych tras, to uważam, że jest to w ogóle optymalny sprzęt na tego typu, do tego typu zastosowań. Podobne motocykle po tej, tej klasy to jest tam chyba Romet A D V. Jest jeszcze, jest taka, kilka takich marek chińskich, które się chyba Zip i Barton. I to są w zasadzie klony. Jeden to jest bodajże Zip Barton Tekken, o tak.
I Zipp V Z pięć. To są w sumie tanie motocykle, tam do dziesięciu tysięcy używane można sobie spokojnie kupić, tam dwu-, trzyletni. Jest też na rynku niechiński motocykl tej klasy sto dwadzieścia pięć. Jest to motocykl, słuchajcie, który prawdopodobnie kupi sam mój kolega, czyli to jest Malaguti Dune sto dwadzieścia pięć z silnikiem już piętnastokonnym, czyli bez, zaraz pod limitem mocy, jaki jest na prawo jazdy kategorii B, tak? No i teraz właśnie to jest zaletą tych wszystkich sto dwadzieścia pięć małych, takich adventure'owych jest właśnie to, że można jeździć na nich bez prawa jazdy motocyklowego, mając trzy lata już praw, prawo jazdy kategorii B. No dobrze, to omówiliśmy sobie te chińskie motocykle <clears throat> typu powiedzmy adventure lub małe enduro i teraz jest jeszcze taka klasa motocykli, która się nazywa Scrambler. W tym przypadku będziemy dalej omawiać <clears throat> małe Scramblery, czyli sto dwadzieścia pięć. Na pierwszy ogień jest taki <clears throat> motocykl Rometa Romet S C M B sto dwadzieścia pięć oraz to już od dłuższego czasu nieprodukowany, taki malutki motocykl, trudno to nazwać scramblerkiem, to jest powiedzmy rodzaj sam w sobie, nazywa się to Suzuki Van Van przez V. No i dobrze, to teraz tak, czym się te motocykle różnią między sobą, takimi powiedzmy technicznymi sprawami? No to po pierwsze, wszystkie te tego typu motocykle dla, dla preppersa, tak powiedzmy, dla kogoś, kto nie jest jakoś bardzo wkręcony w motocykle i raczej jest to dla niego narzędzie, to ważne moim zdaniem, żeby to był jednak silnik ym, czterosuwowy, a nie dwusuwowy, ze względu na jego trwałość, po prostu przebiegi i mniejszą y, konieczność rem-, częstych remontów. Y, te y, silniki y, są dosyć y, trwałe, przejeżdżają tak no, na pewno ze dwadzieścia pięć trzydzieści tysięcy kilometrów, y, a znam takich, którzy przejechali więcej. Także czterosów sto dwadzieścia pięć i teraz tak, mamy tutaj do wyboru dwie, dwie możliwości. Silnik sto dwadzieścia pięć chłodzony powietrzem i w tej kategorii mamy praktycznie wszystkie z tych motocykli, które wymieniliśmy, czyli mamy Junaka R X jeden i zaraz wrócę do tego jeszcze. Mamy Rometa A D V, mamy te wszystkie Benko, Zipy, Bartony, mamy tutaj Rometa S C sto dwadzieścia pięć i Suzuki Van Van. Natomiast te Malaguti Dune sto dwadzieścia pięć oraz właśnie i oraz od tego roku chyba jest wersja Junaka R X jeden w wersji chłodzonej cieczą. Czym one się różnią? No generalnie chodzi o to, że oczywiście te, te silniki chłodzone powietrzem są po prostu bardziej bezobsługowe, ale raczej standardowo legitymują się mniejszą mocą. Te silniki chłodzone powietrzem to mają tak w granicach około dziesięciu jedenastu, w porywach do dwunastu koni, jak w przypadku Suzuki, a te silniki chłodzone cieczą są tak poniżej, ciut poniżej tego limitu, który nam wyznacza możliwość jazdy sto dwudziestą piątką na kategorię B, czyli około piętnastu koni.
No to teraz tak, jak już sobie omówiliśmy tam napędy, czyli moc i chłodzenie, no to teraz pozostaje nam kwestia stosunku tej mocy do masy tego motocykla, tak? Ponieważ oczywiście dla niewprawnych motocyklistów, zwłaszcza w jeździe w terenie, yy, ciężki motocykl nie, niekoniecznie może być łatwy do opanowania. No i teraz mamy taką historię, że yy, zaraz wam tu może jakąś tabelkę wrzucę, ale generalna zasada jest taka, że yy, większość tych chłodzonych powietrzem małych yy, enduraczków waży sobie tak między sto trzydzieści a sto czterdzieści, sto pięćdziesiąt kilo. Natomiast te motocykle, które są chłodzone cieczą, zazwyczaj są trochę cięższe. Oczywiście jak sobie spojrzycie w tabelę, to wyjdzie na to, możecie sobie wyciągnąć średnią, gdzie ten stosunek mocy do masy będzie najkorzystniejszy. Wychodzi na to, że ten klony Junaka R X jeden i Romet A D V ważą tak w granicach chyba stu sześćdziesięciu, stu pięćdziesięciu, stu sześćdziesięciu kilo i ten Junaczek chłodzony cieczą waży już chyba sto siedemdziesiąt pięć i ten Junak chłodzony cieczą ma sto siedemdziesiąt pięć kilo wagi i jakieś dwanaście i pół konia mocy. E, najkorzystniej z tego całego zestawienia moim zdaniem e, wypada Malaguti, które waży tam chyba sto dwadzieścia pięć, sto trzydzieści parę kilo i ma pełne prawie że piętnaście koni. E, fajnie wychodzi też Suzuki Van Van, które ma dwanaście koni i waży chyba sto dwadzieścia parę kilo. E, także to musicie sobie to dokładnie przeanalizować, nie będę tutaj wam analiz robił. Chodzi mi o pewną zasadę, spos-, sposób myślenia. E, no oczywiście kwestie są takie, że te motocykle różnią się również i ceną. E, czyli tak, i te junaczki, te, te duże enduraki Adventure, tak, czyli nowy Junak R X jeden i nowy Romet to tam kosztują w granicach dwunastu tysięcy nowe. Te trojaczki chińskie, czyli Zipp Barton i Benko, nie wiem ile kosztują nowe, ale jak szukałem po O L X-ie, to można taki kilkulatka wyrwać nawet za osiem dziewięć tysięcy. Co dalej? Najdroższe z tego, z tej całej stawki nowych motocykli jest Malaguti, które kosztuje jakieś tam osiemnaście już tysięcy, no całkiem sporo jak na sto dwadzieścia pięć. Także tak, tak mniej więcej, to tutaj wam zresztą zrobię zestawienie. Możecie sobie zajrzeć. No więc to pozostawiam oczywiście do, do waszego wyboru. No ale to teraz przeanalizujmy sobie w ogóle o co, o co chodzi z tymi motocyklami pod kątem preppersa, tak? Czy pod tym, pod, dla takiego człowieka, który nie, niespecjalnie planuje być jakimś super zapalonym motocyklistą, ma być dla niego to narzędzie, które po prostu robi tą robotę preperską, czyli e, nadaje się do codziennej jazdy, e, da się coś tam na ten motocykl ze sobą zapakować, mało pali, to w zasadzie wszystkie one spełniają tą e, zasadę, to, tą, ten, ten wymóg. Da się nimi pojechać z jakąś sensowną przelotową prędkością, powiedzmy dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę w trasie i dadzą się w miarę jakoś prowadzić po tych leśnych drogach.
Dobrze, moi drodzy, zatem e, można uznać, że zajawiłem temat. Jeśli się Wam podobało, to dajcie e, łapkę w górę. Jeśli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to szczerze zachęcam. W komentarzach piszcie, czy w ogóle temat Was interesuje i czy chcecie, żeby go rozwijać. Oczywiście liczę tutaj też na, na jakieś wnioski Remigiusza, bo on jest bardziej praktykiem, jeśli chodzi o preperstwo. No i cóż, moi mili, tym optymistycznym akcentem nara.